Oglądając animację często zdarza się tak, że nasze postacie chcą się zwyzywać, albo bardziej dosadnie określić to, że ktoś nie myśli. No i wtedy wykorzystują wyzwiska pokroju tego, co mogliśmy usłyszeć w epoce lodowcowej.
Mogliście, głupki, nazwać ten dzień prima aprilis.
A przez to, że to są z reguły bajki i tutaj nie można przeklinać, no chyba że to się zrobi nieświadomie, tak jak to było na przykład w Śwince Chudzince, no to przez to w takich animacjach możemy znaleźć całą masę wyzwisk pokroju głupka. I oczywiście my do tego podejdziemy najbardziej inteligentnie jak się tylko da. I spośród wszystkich możliwych słowników przetłumaczymy sobie te wyzwiska za pomocą słownika slangu. I według tego słownika głupek oznacza obraźliwe określenie kogoś niezaradnego, mało inteligentnego czy też dziwnego. Ale równie piękny przykład tego określenia mogliśmy znaleźć w Shreku dwójce.
Włóż tę czapkę, ty głupku.
Kolejne określenie, które możemy znaleźć w animacjach, jest to słowo cymbał. I takie słowo mogliśmy znaleźć w Jak wytresować smoka 3.
Wiedziałem! Kolejny demon!
Nie, to tylko cymbał, który nie zabezpieczył tyłka przed ogniem.
Natomiast oznacza ono według dzisiejszego naszego słownika w zasadzie to samo co głupek, czyli osobę, której to używanie mózgu nie wychodzi za dobrze. Natomiast w Gumballu mogliśmy usłyszeć kolejne słowo podchodzące pod wyzwisko, którym to słowem jest słowo durny. I pojawiło się tuż po tym, jak Gumball posądził Darwina, że ten całował się z Penny, czyli jego dziewczyną.
Durny, to był sen! Nie całowałem Penny! To się nie zdarzyło! No wiem.
Durny to jest w sumie synonim słowa głupek oraz cymbał, jednocześnie, bo to określa w sumie to samo. I powiem wam szczerze, że ten słownik miejski to trochę jest wybrakowany, bo na przykład tego słowa tam nie znalazłem. Za to nieco mocniejsze słowo mogliśmy usłyszeć w Rybkach z Ferajny.
Bo, ever little thing, gonna be all.
Nie będziesz mi, szmaciarzu, szargał świętości.
No i to słowo już się pojawiło na tym miejskim słowniku. I to nawet w kilku definicjach, gdyż to słowo oznacza osobę godną pogardy, która jednocześnie jest nikczemnikiem. I powiem wam, że chyba w życiu nie słyszałem, żeby ktoś kogoś nazwał nikczemnikiem i krzyknął na przykład do kogoś: o ty nikczemniku. Kolejne dosyć popularne wyzwisko pojawiło się ponownie w Gumballu. I czy to kogokolwiek dziwi, bo mnie akurat nie.
Kto chce teraz?
Hej, głąbie! Dawaj mi osła, bo inaczej!
Otóż według naszego miejskiego słownika słowo głąb oznacza osobę, która ma totalnie zryty łeb. Również to określenie mogliśmy usłyszeć w Rybkach z Ferajny, od brata Leniego do niego.
Au!
Ty głąbie.
Oprócz tych dwóch animacji to to słowo pojawiło się również w epoce lodowcowej, w momencie kiedy to Sid oszukał tygrysy szablozębne.
Sorry, głąby! Mały już się z wami nie bawi.
Pozostając w temacie epoki lodowcowej, to możemy w tej animacji usłyszeć to, jak Maniek nazywa Sida wypłoszem.
Musimy go oddać.
Wyjaśnijmy sobie coś, wypłosz, dobrze?
I według naszego dzisiejszego słownika, ale nie miejskiego, bo tam znowu tego słowa nie ma, wypłosz oznacza osobę o dziwnym wyglądzie, która sprawia wrażenie przestraszonej. I powiem wam szczerze, że ta definicja idealnie pasuje tutaj do Sida. I chyba żadne inne dzisiejsze określenie nie pasuje do żadnej innej postaci tak dobrze jak to do Sida. Kolejnym wyrazem na naszej liście jest to słowo ćwok i pojawiło się ono w Pingwinach z Madagaskaru.
Jedyne, co te północne ćwoki mają nadprzyrodzonego, to bak pełen magicznego pyłku.
Słowo ćwok określa osobę niezbyt inteligentną lub cwaniaka. I powiem wam, że jak słowo wypłosz pasowało idealnie do Sida, to tak słowo ćwok też pasuje tutaj bardzo dobrze. I również bardzo dobrze zostało użyte, bo te renifery latały dzięki mocy magicznego pyłku, ale starały innym pokazać to, że one jednak mają magiczne zdolności latania, a nie że latają za pomocą pyłku. Za to w SpongeBobie on wraz ze swoimi przyjaciółmi nie mieli takiego magicznego pyłku i rozbili się w ogródku Atlantów, po czym Skalmar ich nazwał następująco.
Gamonie są tu dopiero od 2 minut, a już rozwalili komuś architekturę terenu.
Słowo gamoń określa osobę nierozgarniętą lub niezaradną. Potocznie mówiąc, oznacza to ofermę. Za to jeżeli wy chcecie być rozgarniętymi osobami, które będą poznawać same takie świetne wyrazy, to koniecznie zostawcie tutaj subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. A teraz przejdźmy sobie do słowa frajer, które również zostało wypowiedziane przez Shreka.
Więc to wszystko nieprawda?
No nareszcie załapałeś, młody. Może nie jesteś takim frajerem, na jakiego wyglądasz.
Frajer oznacza osobę naiwną, której to można coś bardzo łatwo wmówić. I to w sumie się pokrywa z tym, co widzieliśmy w Shreku, bo Artur bardzo szybko łyknął to, że on jest następcą tronu. Kolejne słowo też się pojawiło w Shreku i tym słowem jest poczwara. Oznacza to istotę nadzwyczaj odrażającą, co to w sumie jest bardzo niemiłe określenie, gdyż Shrek może nie grzeszy urodą, ale poczwarą też on nie był. Za to w Rybkach z Ferajny pojawił się w sumie dosyć spoko żart.
Dobra, leszczy tu nie brakuje, ale który mnie tu zaprosił?
Wygląda, że ja.
Gdyż rekiny są nazywane przez naszego bohatera leszczami. Jednocześnie leszcz to jest gatunek ryby, a to jest bajka o rybach. Natomiast słowo leszcz oznacza w sumie to samo co frajer, z tym, że ta osoba jest też kiepska w jakiejś dziedzinie. A jak nie macie ochoty wyzywać innych, to zawsze możecie zrobić to samo co jedna z postaci z Gumballa, czyli walnąć bąka i nim rzucić waszego oponenta.
A masz!
A jak szukacie już czegoś bardziej wyrafinowanego, to zawsze taką osobę możecie pojechać jakimś kreatywnym określeniem. A jak nic wam nie przychodzi do głowy, to możecie użyć tych samych określeń, które pojawiły się w animacjach.
Jesteś w porządku, Shrek. Tylko musisz trochę rzadziej się pieklić i trochę częściej się myć.
Dzięki, stary.
Z tym myciem to dlatego, że śmierdzisz. I to strasznie.
Obejrzałem ostatnio wszystkie części Shreka i wydaje mi się, że główną rzeczą, którą ma na celu nauczyć nas Shrek, to jest dbanie o naszą higienę, bo co chwilę tam można usłyszeć disy, że ktoś śmierdzi. Jednakże pamiętajcie, żeby z tym czyszczeniem się zbyt bardzo nie przegiąć, bo wtedy ktoś was może z kimś innym pomylić i będziecie wtedy musieli walnąć w niego naprawdę inteligentnym disem, żeby wyjść z twarzą z całej tej sytuacji.
Dobra jest, dobra!
Co? Jak jestem bożą krówką, to automatycznie dziewczyną, tak uważasz, mucho? He?
Ty to facet!
Tak od was jedzie, jakbyście cały czas grzebali się w gnojowisku.
A propos takich pomyłek, to zarówno ta animacja, jak i też Shrek nam pokazują to, że wszystko zależy od tego, jak się ubierzecie, gdyż ubiór naprawdę wiele o was mówi.
A poważnie to masz bardzo fajny kaftan.
Dziękuję.
Nie wiesz, czy mają też męską wersję?
Za to jak występujecie na scenie, no to wtedy możecie dać ludziom dawkę dobrego humoru poprzez świetne żarty. Albo możecie się po prostu zbłaźnić i każde wasze wyjście na scenę będzie powodować śmiech u ludzi.
Po co to wszystko?
Nie zaczynaj, Slim!
Co za sens wychodzić na arenę? Tylko się ze mnie śmieją.
No bo jesteś klaunem!
Tak a propos, jak wiecie, za niedługo zbliżają się święta i pewnie wiele osób z was będzie się zastanawiać, co chcecie dostać. Otóż w takiej sytuacji zawsze możecie poprosić o taki sam prezent, co Shrek osła.
Chcesz mi zrobić prezent? To idź stąd wreszcie! Czy to tak wiele?
Ale wiecie, jak to pokazują nam rybki z ferajny, zawsze mogło być dużo gorzej.
Mogło być gorzej, tak?
No, mógłbym wyglądać tak jak ty.
A jak wrócicie już sobie po świętach i wolnym do szkoły albo pracy, no to wtedy możecie powiedzieć swoim znajomym to samo, co Shrek powiedział jego znajomym.
Chodzi mi o to, że rozumiem, że na swój irytujący sposób chcieliście mi sprawić przyjemność. A to nie wasza wina, że jesteście tacy męczący.
Pozostając jeszcze w temacie świąt, no to nie ma nic wspanialszego jak spotkanie się z rodziną. No i wiadomo, wtedy jest bardzo miło. No ale jak ktoś ma rodzeństwo, to ten wie, że wystarczy usiąść sobie obok takiej siostry albo brata, żeby walnąć takim samym tekstem jak Leny z rybek z ferajny.
Lenny miał wypadek. Urodził się.
Na święta zawsze jest kupa jedzenia. No i później po świętach jak popatrzycie sobie w lustro, no to możecie mieć wtedy w głowie taki sam tekst, jaki miał Shrek do kota w butach w Shreku Forever.
Nakarm mnie, jeśli się ośmielisz.
Kocie, co się z tobą stało? Kiedy ty się tak
Nie wiem, czy byliście kiedyś świadkiem tego, jak ktoś kogoś obgadywał za plecami, ale generalnie to nie jest nic za przyjemnego i w zasadzie to nie róbcie tak, ale jeżeli chodzi o Shreka, to on to przynajmniej potrafi przedstawić w dosyć zabawny sposób.
Nie mówiąc o tym, że strzegą go wstrętne i najczęściej pomarszczone wiedźmy.
Ej, my to wszystko słyszymy!
Jeżeli odcinek Ci się spodobał, to koniecznie zostaw tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. No i co, trzymajcie się ciepło, bo na polu jest zimno. No i narka, koparka.